Ała, w nogę.
Powolutku, Nadia, żebyś się nie ubrudziła.
O coś codziennie muszę się walnąć. Wczoraj czy tam przedwczoraj, nie, przedwczoraj się o łóżko walnęłam.
I jak?
Boję się.
Nie ma czego się bać. Teksty znasz, wszystko jest okej.
Siemka, to jest Nadiinadinka. Dzisiaj jest moja komunia pierwsza i nie mogę się doczekać, ale najpierw trzeba tutaj zdjąć loki, w których tradycyjnie nie umiałam spać i wczoraj przez nie nie mogłam spać.
No to już taka tradycja.
<laughs>
<laughs>
Ale nie, wyjątkowo, bo ja zawsze miałam na długi rękaw i to mi tak nie nagniatało na skórę.
A widzisz, to mogłyśmy coś innego założyć. No ale...
No ba, no, ale pierwsza. Krótki, ale powinnaś mi to wziąć. Ja nie miałam.
No nie przemyślałam, widzisz. To co, zaczynamy zdejmowanie?
Tak.
Okej.
A tak w ogóle to dzisiaj mamy 21 maja, rok 2023, bo jak będę sobie to oglądać może kiedyś, to żebym wiedziała, kiedy to było.
To co, zaczynamy.
Tak. Okej, moja fryzura wygląda teraz tak. I teraz Wam pokażę różne moje detale. No buty, no moim zdaniem są ekstra. Tylko że wczoraj jak przymierzałam je, to trochę ten złotko się ten i nogę.
Bo na gołostopę, Nadusia, wiesz, a w rajstopce będzie troszkę inaczej, myślę.
I wianek mi się najbardziej podoba.
No, wianek jest piękny.
Koleżanka będzie miała coś podobnego.
Tak powiedziała?
No, też z jakichś białych kwiatów sztucznych.
My jeszcze troszkę sobie wymieniałyśmy sznurek, prawda? Bo
No, ale chyba ten weźmiemy, nie? Co nie?
chyba właśnie ten co dokupowałam oddzielnie.
Czyli ten?
A ten, no ten co ty masz w rączce, a ten zostawimy.
No dobra.
Została nam jeszcze godzinka do wyjścia.
Tak, bo mamy na 10.
Ale musimy być wcześniej troszkę, żeby może zająć jakieś lepsze miejsce.
Mhm.
Nadia siedzi w ogóle w pierwszej ławce i ma dwa czytania.
No. No. To dlatego.
Troszkę się stresuje, ale chyba nie tak bardzo, co?
Ale no tak trochę.
A nie ma co. Najgorsze już masz za sobą.
I widzimy się za chwilę. Okej, no to zaczynam się już ubierać.
Idę po Albę.
No dobra, i tak się prezentuje jeszcze tylko buty i wianek, tylko mam pytanie, czy on mi nie spadnie ten pasek?
No będziesz musiała pewnie poprawiać go troszkę. Albo mocniej ściśniemy.
No. Dobra, to najpierw buty.
Ale bałagan nam się zrobił w pokoju. Tylko Nausia, wiesz co, leciutko, może ci pomogę troszkę, co?
Nie.
Bo żebyś nie wzięła o rzep, nie zahaczyła tutaj nóżko. O właśnie, tak jak teraz. Dobra, jedna. Druga nóżka. I jak?
Ciaśniej.
Dobra, to poczekaj. Okej. Okej. Najważniejsze chyba, co? Wianek.
Nie mogę się
Okej, poczekaj, Nadusia, żebym tutaj... Musimy ci jeszcze jakoś tam te włoski tu ułożyć. O jeny. Zaczynasz się denerwować?
No.
Poczekaj, Naduś, poczekaj.
A gdzie będziemy robić zdjęcia?
No przed kościołem zrobimy, później może gdzieś jeszcze pojedziemy na zdjęcia. Tak myślę.
Gorąco.
Gorąco, no. Domyślam się. Czekaj. A pokaż mi się z przodu, Nadusia, tak żebym ci widziała. No niedługo. Rozdzielimy ci troszkę tych loczków. Albo może i nie.
Nie, bo
Nie, może niech zostaną, prawda? Pokaż mi tutaj. Pokaż. Ok, a pokaż się tu z przodu. Zobacz. Jak? Byłoby?
Mhm.
Chyba ładnie, co? Ale stój na razie. Stój, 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 bo to musimy... Tak mi się bardziej chyba podoba, jakbyś miała bardziej na czole ten wianek, wiesz?
Ale nie, nie da się.
Da się, jakbym tutaj poluzowała.
Ale z tyłu ładnie wygląda.
To co, zostawiamy tak? Tylko jeszcze muszę dopasować długość tutaj tych troczków, wiesz? Ustań, Nadusia, teraz o, w ten sposób. Tylko już nie wyciągaj tutaj włosków. Muszę przyciąć tego sznurka tutaj, o. Bo jest za długi, tutaj nie wiem, czy widać. Dobra, trochę muszę go ciapnąć. Poczekaj. Nadunia, poczekaj. No, odkręć się tutaj.
A chłopaki jak się ubierają?
Też tak samo.
W rajstopy?
Ale stój, Nadusia. Nie no, mają normalnie spodnie pod spodem. O. Moim zdaniem jest ok. I teraz, Nadusia, ważna rzecz. Chodź, myszko. Założymy łańcuszek.
Ale mi w tym gorąco. Chyba nie biorę jakiejś kurtki, nie?
No co ty?
Czekaj, pokażę. Mhm. Tutaj wiesz, żeby sobie go tutaj wyjmować, prawda? Żeby tak fajnie wyglądało.
Teraz kolczyki.
Mhm, to zdejmij te serduszka. No i mamy, znaczy Nadusia ma śliczne nowe kolczyki. Pamiątkowe. Pamiętasz jakie?
Czyli takie z łańcuchem. Masz to.
Okej. Może poczekaj, pomogę Ci wziąć. A poczekaj jeszcze, no się pokażemy, poczekaj.
No. Przepiękne, prawda?
No.
A nie chcieliście mi do końca ich kupić. Znaczy głównie tata.
Naduś, no bo wiesz, no chcieliśmy tam się rozejrzeć.
Ale nie było nic już faktycznie. A mogę je stworzyć?
Wiesz co, Naduś, wolałabym Ci założyć, żeby zapiąć porządnie.
Ała!
Okej, jedno jest. O, jak ładnie. Muszę rozciąć. I daj drugie łóżko. Zaczynam się już denerwować chyba. No ślicznie. A pokaż tutaj. Chyba ładnie, co? Okej. Chyba ślicznie. Zostało nam coś jeszcze? Chyba już wszystko masz, prawda?
Wszystko.
Założone.
A ten tata to kiedy przyjedzie? Bo on zawsze spóźnialski jest.
No jeszcze wiesz, jeszcze jest troszkę czasu.
Zawsze jak się jechało nad morze, to on zawsze się spóźniał.
No no już taki wiesz, już tak musi być. Pokaż jeszcze troszkę.
Ała, w nogę.
Powolutku, się, żebyś się nie ubrudziła.
O coś codziennie muszę się walnąć. Wczoraj czy tam przedwczoraj, nie, przedwczoraj się o łóżko walnęłam.
I jak?
Boję się.
Nie ma czego się bać. Teksty znasz. Wszystko jest okej. To będzie dobrze. Musi być dobrze. To jedziemy.
A jado.
Ja do dziadki.
No.
O, ale oni gdzieś tam daleko są. Chodź, Nadusia, zrobimy jakieś zdjątko ładne tu pod.
Naprawdę. No to już po komunii.
Teraz jedziemy zjeść coś.
Brzuch mnie bolał ze stresu nawet. A w Albie nie umiałam chodzić, jeszcze buty takie na obcasie, że poważnie, no naprawdę.
No.
No i to tak...
Ale czytałaś pięknie. Przepięknie, aż łezka się kręciła. Ślicznie.
Chcesz oranżady czy soku?
Nie, na razie. A ty, Nadusia, chcesz się napić?
Ja mam sok jeszcze jabłkowy z lodowni była.
To poczekaj. To daj może.
Dobra, jedziemy jeszcze na zdjęcia, ale już odjechaliśmy. A w ogóle to zamieniłam kolczyki. Jeszcze tu bransoletka i kwiaty.
Tak, jeszcze nie oglądałaś prezentów, ale póki co to
No i to jest mega, a ja myślałam, że ta komunia będzie dużo gorsza. Znaczy nie mówiłam, że będzie gorsza, tylko po prostu jak byłam na takich dwóch komuniach, to też mojego brata to tak było fajnie, ten na dworze i ten. No ale nie jest aż tak źle.
nie jest źle. Mi się wydaje, że jest bardzo fajnie. Jeszcze na zdjęcia jedziemy, więc chyba będzie okej.
No. No i chyba wszyscy jadą, co nie?
No, sporo osób jedzie. Nie wszyscy, ale jedzie sporo osób.
A Julka? A Julka jedzie?
Jedzie Julka? Jedzie.
Jest!
No.
Popatrzcie, to jest moje dziecko. Dostałam od babci, chociaż ona mi rano pokazała.
A czy no to nie jest wszystko, ale no to jest dodatek.
No tak, tak, właśnie, ale to jest moje dziecko, to jest moja torebka telefonowa. No bo nawet jeśli to, na co mi by był portfel, po pierwsze, a chusteczki ten, chyba to wy macie. I kwiaty mi się mega podobają, a ja na początku nie uwierzyłam, że to są prawdziwe.
<laughs> Takie ładne.
No, a ja mówię, liście są takie, ale też nadal ten, ale potem powąchałam i wodę. Chrzest na zawsze przesadzi z tym.
<laughs> To prawda. Dobra, Nadusia, kończymy i za chwilkę.